No spokojnie, dobra, odjeżdżamy.
Muciek.
Odjechać, możemy odjechać.
Muciek, Muciek.
Muciek, odejdź, odejdź, no.
Poddaj się, kurwa, poddaj się w tym momencie.
Oj, poddaję się, poddaję, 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 poddaję.
osiemdziesiąt za klasą.
Kod czarny na auto.
Kod czarny.
To raczej nie tak działa. To raczej nie tak działa, proszę pana.
Dobra, Senora Freeway, kierunku miasta.
Po oponie prawej tylnej.
Offroad aktualnie, kierunek zachodni. Dwóch tylnych opon nie ma.
To jest... To,
E, dobra.
To jest to tutaj, kurwa.
Teraz słuchajcie, Miruś.
Uwaga, bo tam jest jedna broń długa przynajmniej.
Miruś, bo on mnie ciachnął, nie?
W klasie.
Zostanę z kadetem, bierz Mustanga, a my wezwiemy I M S.
No.